Przejdźmy teraz do y, prawidłowego siedzenia, bo to też siedzenie jest sztuką prawidłowe. Bo najczęściej jak my siadamy, a jeszcze jak jesteśmy jakoś lepiej ubrani, to nie ma. Bo, bo to też jest przeciążenie kręgosłupa. Ja, ja już mam to w pojęciu, ja, ja, ja nie wstaję, bo ja po prostu zawsze jest wychylenie do przodu. I jak nas boli kręgosłup, to wtedy pamiętamy, że inaczej ani nie usiądziemy, ani nie wstaniemy. Jak już siedzimy, to też jest ważne. Zależy, jakie krzesło jest, prawda? Ale żeby dobrze się do, dopasować. Szerszy rozkrok, no nie zawsze możemy, bo kobiety w momencie, kiedy są w spódnicy, no to nieładnie, żeby, żeby miały szeroko nogi, na szerokiej podstawie, ale, ale też, też warto siedzieć w ten sposób, natomiast nie tak. Niestety noga na nogę, mało że zaburza ukrwienie, unerwienie, to jeszcze źle działa na odcinek lędźwiowy. Jeżeli nam się zdarza długa nasiadówa, czy przy komputerze, czy, czy coś robimy, nawet najwygodniejsza pozycja przez ileś tam godzin nie jest doskonała. Warto zmieniać pozycję. Czyli mamy tu do, do y, zastosowania piłki, mamy klęcznik, po prostu zmieniajmy te pozycje. Zupełnie inne obciążenie, inne balansowanie ciała. Jeżeli mamy tylko do dyspozycji krzesło, na tym krześle też wiele rzeczy można zrobić, bo można wysunąć się, oprzeć się na guzach kulszowych w ten sposób i jedną nogę do tyłu. Wtedy jest tak zwana pozycja półklęcznikowa. Ta pozycja wymusza u nas y, prawidłową postawę, bo jak się zgarbimy, to zjedziemy. Tylko uważać na fotelach, które mają kółka, bo można odjechać <laughs> albo wpaść pod biurko. I słuchajcie, raz jedna, raz druga noga. Bardzo ładnie zachowana jest y, oś, oś ciała. Jeżeli mamy spodnie, mówię do dziewczyn, no ta pozycja też jest zdrowa. Po prostu żadna pozycja w pozycji siedzącej, która jest ponad ileś tam godzin, nie jest dobra dla naszego kręgosłupa. Zmieniać, po prostu zmieniać, zmieniać pozycję. Mamy siedzenie załatwione, tym bardziej, że my mamy tutaj piłki, które widzę, że są stosowane i bardzo dobrze. Naprawdę tutaj, jeżeli siedzimy już na piłce, spróbujcie sobie, bo każdy jak usiądzie na piłce, tylko nie możemy na piłce siedzieć ze złączonymi nogami i, i czekać, aż spadniemy, prawda? No niestety trochę ten rozkrok może być. I wtedy, kiedy, kiedy siedzimy, też balansujemy, wszystkie mięśnie pracują. I zawsze pamiętamy mimo wszystko, żeby napinać ten brzuch, ściągać łopatki, bo nawet to, spróbujcie sobie, nawet to, że, że my pamiętamy, żeby od czasu do, do czasu wyciągnąć ten głębiej.
Naprawdę nie trzeba nie wiadomo jak organizować życia, żeby chwilę poćwiczyć, bo już wtedy ćwiczymy. Żeby ściągnąć łopatki, cofnąć głowę, napiąć pośladki.